Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszczu, przed nami kolejny odcinek z serii Heroes 5 PvP. Och, tak, ja już dzisiaj... To jest poniedziałek jak coś, więc nagrywam to dosłownie przed ten... <laughs> XD. Nie, nie, przyszedłem tutaj po 3 godzinach robienia poprawek do patcha. Jestem już wykończony, mam nadzieję, że te błędy się w końcu skończą, bo nasze testowanie dogłębne i chęć poprawy wszystkiego po prostu wykracza poza to, co do tej pory prezentowaliśmy w patchach i mam nadzieję, że to się poprawi. Moim przeciwnikiem jest Szadziu i jak widzicie tutaj tak. Także gramy Rankeda oczywiście. Nie zmieniło się chyba nic od ostatniego odcinka, bo nie grałem, więc mam miejsce 13 w tym momencie, 2014 punktów. Jak wygram, to wyprzedzę Edgy Boya i będę na miejscu 11. Więc mam nadzieję, że to się powiedzie. Chociaż na Szadzia, wiecie, jest ciężko, nie? On generalnie, nie wiem teraz w rankingu gdzie jest. Dobra, to też wam powiem, niech będzie. To w sumie może być całkiem istotna informacja. Gdzie jest mój przeciwnik? O, otworzył się ten. Otworzył się. O, jak fajnie. Dobra, sprawdźmy sobie to. Szadziu. Szadziu jest 8. O, Szadziu jest bardzo blisko, więc bardzo wysoka stawka. Kurde, dobre, dobre. Więc gramy o bardzo wysoką stawkę z przeciwnikiem. Więc bardzo wysoka stawka nie może być na pewno statcheckiem. No nie może być statcheckiem. Tutaj umożliwiamy mu pasiekę gaming. Ja nie jestem najchętniejszy na to, żeby pasieka gaming tutaj wykonać. Żeby pokonać. O nie! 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 <laughs> Muszę rozegrać tą grę jak najszybciej. Przecież to będzie... Ja wiem, co to będzie. No jakby... No albo statcheck, albo pasieka gaming, więc tutaj, uwaga, uwaga, są buty, są dobre staty. Uwaga, uwaga, mamy runę szału bojowego, runa szału bojowego. Dobra, nie. Runy szału bojowego nie ma, ale zmartwychwstanie, berserk, smocza siła. Możemy zagrać taki, wiecie, taki wystrzałowy bolid, taki, że ażby... Tak, plus 3 obrony, tutaj plus 3 ataku obrony, tutaj buciki, które są kluczowym elementem tego bolidu. Pierścień szybkości, ale nie, prędkości zabraknie. Pierścień szybkości z 5, czyli tak, czyli dodaję sobie 16% ini, zabieram sobie 5, czyli mam 11% ini do przodu.
Ale to kosztem 5 ataku to nie. Tutaj mam też 5 ataku i nie zabieram sobie ini, tylko zabieram sobie szczęścia -1. To jest do przeżycia i wszystkie te artefakty poza tym wchodzą na Wulfstana i ten Wulfstan jeszcze jest szybki, bo początek bitwy będzie miał szybki, więc fajnie. A jakie alternatywnie czary możemy sobie wziąć? Możemy sobie wziąć prawkę, możemy sobie wziąć wytrzymkę, kulkę. Kulka dobra, na runę smoczej, o, kulka dobra. Jakby sugeruję zagrać taki bolid, taki najbardziej prosty, szybki, bo chodzi o to, że Akademii nie można dać się rozkręcić, szczególnie nie szadziowej Akademii. Oj, Anarxes to jest w ogóle problematyczny koleś. To będzie dobre. Z +1 do speeda będę mógł grubym od razu wejść. To dobre bardzo. Misiek wchodzi, gruby wchodzi. W drugie tempo by weszły pozostałe jednostki. Można sobie wziąć tą prawą moc. Też jest fajne. Wtedy Gina odsuwamy. Czekaj, tak byśmy zrobili. No i def na Akademię to akurat nie jest bajt. Tak by się zagrało. Oj, tak. Takie rzeczy by się zagrało, to byłoby naprawdę dobrze. Chyba że gramy pod laka. To też może być. W sumie ataku nam nie zbraknie. Zresztą mam strasznie dobre rzeczy. Strasznie dobre. Jak na granie pod tempo to prawka, potem wytrzymka. Bo strzelców sobie prawie wszystkich zastawię. Runy egzorcyzmów są. Ale no to jest 23, to muszę idealnie trafić. Idealnie. Więc spróbujmy. Mistrz odwołania mi potrzebny, tak. No nic, no idziemy do przodu. No. Tutaj nie będzie marginesu na błędy. Jest dowodzenie. Tak. No def musi na końcu być, bo się nie zepnę. Tak. Lepsza magia światła. Może mistrz jest, dobra. Jest dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobry rozwój. Ej, to jest bardzo dobry rozwój. Teraz potrzebuję dostać. Niestety muszę tak iść. Dobrze. Niedobrze. Potrzebuję dostać tego ptaszka, ptoszka. Czy ja nie mam... A właśnie, bo ja nie mam run. Teraz dostanę. Jest kara. Jest ekspercka znajomość i będzie trzeba dropnąć obronę, bo będzie oj, obrzydliwe dla mnie, niedobre i w ogóle bardzo, bardzo, bardzo źle będzie dla mnie, jeżeli nie dostanę tej obrony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Kurczę, no prawdę mówiąc, to nie jest troll build. My gramy o punkty, nie? Ale to jest bolid, który moim zdaniem ma szansę wygrać z Akademią w większości warunków. To jest build, który na długą gierkę jest dobry. Mamy runy zmartwychwstania, trzeba pamiętać. One coś tam nam przedłużą żywot. Mamy prawą moc, jak będzie trzeba, jest wytrzymałość na odległość, też przeciwnik nie będzie mnie klepał, więc jakiś tam żywiołak ognia też będzie nieszkodliwy, no nie? Nieszkodliwy, jeżeli tam nie będzie oczyszczeń, oprócz tego z maga na poziomie eksperckim. W ogóle szykuje się odcinek. Przez to, że robiłem te poprawki do patcha, dowiedziałem się tak dużo rzeczy, znaczy, bo to wiecie, wiedzieć tak jak mniej więcej coś działa, bo ja się tym nigdy nie zajmowałem do tej pory, żeby tak głęboko zaglądać w pliki gry, to wiedzieć, jak coś działa, a tak wiecie, tak odrobinę, a wiedzieć dokładnie, jak coś działa, to jest ogromna różnica i poddawaliśmy mnóstwo informacji takich ważnych do opisów jednostek. To jest coś takiego, co powinno już dawno być, tylko że no zeszło na to z 6 godzin, nie? Jakby jeszcze wszystkiego nie ma. To jest szukanie informacji, sprawdzanie, uzupełnianie pliczków, no ciężka sprawa. Wiecie co, jest jeszcze jedna droga. Mogę pójść po artefakty. Mogę pójść po artefakty i wtedy ryzykować oczywiście dużo, bo nie dostanę defa, więc będę musiał założyć, no nie, no chyba nie dostanę defa, 14 defa. Mógłbym zadbać jeszcze bardziej o statystyki, co nie? Zapolować na smoka. Jakie jest prawdopodobieństwo na smoka? Naszyjnik tutaj mamy. Pytanie, ile smoków ma przeciwnik? Może być tak, że prawdopodobieństwo na zdobycie czegoś smoczego jest duże. Dobry byłby miecz, dobry byłby pierścień smoka, peleryna smoka. Co jeszcze byłoby dobre? Coś do szczęścia, ale chyba nie za bardzo. Pierścień do szczęścia jest jakiś? Chyba nie. Jest jakiś pierek do szczęścia? Chyba nie. Buty są, wiem. Jak nie dostanę tej obrony, to będę bardzo wkurzony. Znaczy taki nawet nie tyle co wkurzony, co po prostu będę miał ogromny problem, bo awanse mi nic nie dadzą, nie? Jakby dosłownie nic mi nie dadzą awanse. Dobra, szybkie pomyślenie. 3 levele do góry. 3 levele do góry, plan awaryjny. To trzeba podejść do tego dobrze. Bierzemy sobie boskie przewodnictwo na przykład. Wtedy.
Tak, wtedy możemy sobie wziąć boskie przewodnictwo. Jeżeli nie, dostanę obrony. I się spinam. I jeszcze dodatkowo mogę wtedy odświeżać runy. Mogę sobie Dżina opóźnić i gargulca do tyłu wysunąć prędkością o 1, też fajne. Odporność na ogień to myślę, że na Kraśka akurat na ten nie jest mi potrzebna. Ulepszona mana też nie jest jakoś super, bo pewnie będzie miał odporność na ogień. A jak dostanę defa, to jest cudnie, bo przy 14 obrony nie powinien mnie jakoś specjalnie bić. Dobra. Logiczny wybór, tak? Dokonałem logicznego wyboru, prawda? Dobra, takiego scenariusza nie przewidziałem. No i co teraz? I co teraz? Ej, teleportowanie kapłana na prostą? No bez defa, no bo już to wiemy, że będzie bez defa. Wichurka. No zagwozdka, zagwozdka. Mogę nie mieć tych 50% na runy, żeby sobie tam odciążyć trochę awanse. Okej, nie to. Jest obrona. No bo ta logistyka to jest dobry pomysł, jak dostanę. Czyli ten awans to jest koszt. Wiecie, to jest dobre, jak zagra przywołanie. To jest tak dobre, ale dobra. Poszliśmy tu po obronę. Tak? Tak. Więc bierzemy sobie tego defa, trudno. Trudno już. Miało być obrona, będzie obrona. Mamy wichurę. Wichura też nie jest zła w tego. Dwie jednostki na tym cierpią. Akurat ta jedna, która jest dosyć wkurzająca i może kogoś zasłonić. Więc nie zasłoni. Trzy grupówki mamy. Jakby coś źle szło, to jest odporność na magię i to kiedyś przegrałem na takie właśnie zagranie pszczółkowe mocno. Wydaje mi się, że nawet cenniejsze będzie te 20%, bo tak, zabieramy z kapłana i zabieramy z Grema. Okej. Dostałem atak. Bardzo fajnie, 11 ataku będzie. Chociaż no to trochę overkill, nie? Ale czym ja zabiję tych strzelców mu? Jeden strzelec dużo bardzo bije. A jak rzucę sobie odporność na strzały, to w sumie nie będzie... A to jest ta początkowa wartość. To jest ten właśnie początek, te 25%, a tak to 8% przez całą bitwę mam. Ale dorzucę sobie tą wytrzymałość. Nie, chyba nie ma takiej potrzeby. Chyba jest dobrze. Jestem usatysfakcjonowany tym bolidem.
Ta logistyka to był chyba bait. Chyba to był bait. Jestem prawie pewny, że tego. Jestem prawie pewny, że to było niedobre zagranie. Weźmy sobie tak. Dobra. Wolfstan jest naprawdę... Znaczy Wolfstan jest naprawdę dobrym herkiem. Wydaje mi się, że no skoro nie mamy tego tepa i nie mamy runy Berka, a nie szarży, znaczy ta szarża by mi nic nie pomogła. Weźmy sobie tego. Mamy dobry atak. Runa smoczej siły na nim też zrobi robotę. To będą fajne obrażenia. Ej, a co jeśli ma wichurę? Ej, plan się sypnie. Trzeba było jednak może iść w ten plan awaryjny na wszelki wypadek. Jak tu będzie wichura, to będę cierpiał. I to tak znacznie. Dobra. Potrójne bicie jest cel bardzo cenne. To jest jednostka, którą chcę w takim przypadku. Wydaje mi się, że mimo wszystko ta szansa na przesunięcie kota jest istotna. Wysuwanie do przodu też. To może mi naprawdę pomóc bardzo. No jakieś tutaj muszę włączyć, żeby mi powiadomienia nie klikały. Ok. No ty masz większą prędkość. Właśnie ta inicjatywa jest ogólnie spoko, nie? Natomiast ten ma dużo zalet, które cenię. I teraz tak. Ja jednak mimo wszystko Berserk, nie? Berserk zamiast tej smoczej, bo tracę dużo, a on się nie domyśla, co mam dzięki temu. On pomyśli, że mam runę, że mam berka, nie berka, tylko no, szału bojowego. I chyba to będzie dobry wybór. Ten smoczek będzie skuteczniejszy. Kupione jest wszystko, levelu już żadnego nie dostanę. Mamy wszystkie te czary, które mieć chciałem. No -1 laka na pewno mi nie pomoże, prawda, w zwycięstwie, no ale cóż. Oczywiście nadal jest -1 laka jak coś, bo to jest tylko taki chwilowy efekt, który jest skryptem ogarnięty. Dobra, moje drogie widze, zobaczmy, co z tego wyszło. Wolfstan, kapłan runów, 11 ataku, 14 obrony, siły czarów 4, wiedzy 7, morali 3, szczęście -1.
Karą boską, więc 4 morale będą fajne całkiem. Tutaj plus jeszcze morale za aktywację run, więc fulla mam generalnie. Jest bolid klasyczny, mamy 3 grupówki, mamy prawą moc, mamy wytrzymałość, mamy odbicie pocisku, więc poczekajmy na przeciwnika cierpliwie, bo robi sobie pewnie mini-arty i zaraz do was wrócę. Dobra, przeciwnik wrócił po kolejnych tam 2 minutach mniej więcej. To jest chyba ten moment, mam was, żebyście zostawili lajka. Pamiętajcie o lajku. Narkses, o, to dziwne, dziwne, nie podoba mi się, nie podoba mi się, no nie, nie podoba mi się, jak ten jak zagrał z destrowaniem, proszę. <laughs> Jak to będzie destro jakieś tam solidne. Nie, to będzie mrok. To będzie mrok. Dobra, trzeba będzie się uzbroić. 5, 16, 19, 19. No to wspaniale, wspaniale. Ech, tak, bierzemy tak. Mam nadzieję, że nie masz minusów. Że nie masz minusów, proszę. Ty musisz być na boksa. Ty musisz być na kota. Tu albo tu. Ty z kolei weź se tak na razie. Co z tego wyjdzie? 5, 16. 3 laka. Mam -1, czyli nie obniża. Dobrze, może nie obniża mi też moralców. Jakąś tam inicjatywkę mam, chyba że mi obniży kijem piekieł. No wiemy, że przeciwnik raczej tu ma mrok, no tak to wygląda jak mrok. No. Jeszcze jak z lotnym umysłem to ała. Nie jestem na to odporny, nie mam też run kradzieja hipnozy, co może być problematyczne bardzo dla mnie. No cóż, nie ma lotnego umysłu. Nie ma lotnego umysłu. Nie ma obrony. Nie ma obrony. Czyli no, co my tutaj możemy mieć, no. Do przodu! Teraz tak. Runa smoczej siły. Co mamy? Możemy go walnąć tak. A w sumie to jest nawet logiczne. Żeby tu się palił, co nie?
I zastawimy go. Będzie dobrze. No. Ej, słuchaj ty. Może zrobimy tak. Come on. No come on. Ach, szkoda, szkoda. <laughs> Dobra. Dostał tych obrażeń trochę więcej, tak? Zobaczymy, co my teraz możemy zrobić. Kiciusia pociągnąć nie możemy. Możemy pociągnąć tego, żeby maga odsłonił. Teraz tak. 4, 5, 12, 6, 8. A weź go pociągnij w tą stronę, to przynajmniej sobie smok coś dziubnie. Idź tutaj. No i dawaj, a co masz robić, no. Nie? Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie tu grane. Na razie on się ruszył. Teraz ja się będę musiał ruszyć. Ła, 300 obrażeń. 300 to dużo. Cały smoczek poszedł. Cały smokuch poszedł. Ten się nie mógł ruszyć, to jest akurat bardzo dobra dla mnie wiadomość. Okej, no, czyli to są mroki. Ej, słuchaj, to mroki, wiesz co, to jest nawet dobre. Bo teraz to ja sobie uruchamiam Berserkera, wpadam w tego gościa i mu robię jesień średniowiecze na podwójnym tym, na podwójnym... Niemiłe, niemiłe. On chyba może tu co najwyżej wyjść. Zawsze spoko, no dostał szczęście, niedobrze. Mógłbym zrobić tak. To jest istotny ruch. W sumie bardzo istotny. Prawa moc sobie rzućmy, żeby wpaść za niego. Więc tylko jedną jednostkę będzie mógł objąć w swoje władanie. Ja będę mógł skasować tą jednostkę. To jest pozytywne bardzo dla mnie. On leci tutaj sobie. Okej. To spodziewane. Natomiast ja się odsunę, nie? To żeby nie było. A to jest dla mnie plus, bo odblokowuje mi runę. Znaczy, no wiadomo, że 19 spell powera dostać strzała to nie jest aż tak dobrze, nie? No, ale chodzi o to, że runa Berka 39, 41, bardzo ładny damaż. Co ty masz? Osłabionko. No jak się tutaj strzelę, to dostanę więcej rozkładów, tak? Chyba że go odsunę.
Jak go odsunę, wolę zwiększyć pewność swoją i odsunąć go za drugim razem. Niestety, to nie było dobre. To nie było dobre. No to co, zmuszamy go? Czekaj, runa. Tak, zróbmy, zdradźmy się. Zdradźmy się trochę. No zobaczymy, czy tempo wystarczające będzie, bo jego hipnoza być może o te... Być może mnie przez... Nie, jednak nie hipnoza, dobra. Nieważne, nieważne. Czyli teraz tak. Niedźwiedź nie zdąży przed kotem. Sugeruję więc tak. To smok bije, no raz bije, bo wiadomo, że tylko raz uderzy. Te rozkłady nie są fajne, ale hejścik już tak. 3, 4, o panie, 3, 4? Muszę tak zrobić. Coś sobie jeszcze. O. Pudło, idealnie. Idealnie. Ty musisz się stąd ruszyć tym miśkiem. Jakoś się wykmini. Teraz zostanie strzała w tego gościa. 3 sztuki. Ale to już na berku. Zarąbiste. Ewentualnie tak. 6 sztuk kota? Nie. To jest lepsze. To jest mimo wszystko lepsze. Było lepsze. Ogólnie było lepsze. Może trochę nie w tempo, ale było lepsze. Teraz ty dostajesz strzała, żebyś mi nie leczył tych istot. Żebyś mi nie bił moich smoków. Przy okazji skasuje się tego gościa. Mamy prawkę na nim, mamy ten. Może drugi raz się runy użyje po to, żeby tempo zwiększyć, bo... Zresztą... Chyba dokręcona śruba jest odpowiednio. Boję się, że tutaj jest coś... Wiecie, jakaś hipno, nie? Czy coś, ale no jestem w dobrym miejscu, tak powiem. Ciach.
Okej. No i teraz on ucierpi, mimo wszystko, że... Nie, nie ucierpi. Panie, czemu? Chyba go zabija. Chyba. Chyba. A co jak nie? Oby tak. Ja potrzebuję go zabić, no. Im szybciej, tym lepiej. Ja wiem, jak na Akademię się kończy takie zwlekanie. Podwójny, potrójny koszt, nieważne. To jest istotne. Zostały mu 3 istoty. Jeszcze Tytex mi skopię ze 20, ale zasłoni sobie ciało. Nie, jednak nie. Bardzo się na tego smoka uwziął. To jest dobre targetowanie. No i co teraz? Co teraz? A okazuje się, że ta wichura jest piekielnie dobrym pomysłem, jak ktoś chce grać mrok. Przecież ten jest tak niemobilny, on nie może się przestawić normalnie. No i teraz cierpienie, prawa moc. Berek. Mówisz. Czekaj, to jeszcze zanim mi wyjdzie z gierki. No. <laughs> No. Ja postawiłem. Weź tego. Bij, a co tam? I wpadamy. Nie przesunął go. No, w sumie mam więcej ataku. Ale sam czasem. A, ja wyczekiwałem hipno. <laughs> No.
A, mamy trochę punktów. Mamy trochę punktów. Udało się krasnoludem łobrzydliwym. Czekaj. Krasnolud łobrzydliwy wygrał ten, już mówię, mam 20, czekaj, 21 ataku teoretycznie. Więc to ten, to powiedzmy ta, bardziej niż ta prawka, bo już czasem już się nadziałem wielokrotnie, to te runy smoczej. Dobra, to wiecie co, to zagramy z Szadziem jeszcze następny odcinek, żeby był na piątek. A jak się okaże, że patch ma być wcześniej, to wstawię wcześniej, o tak się umówmy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Odcinku. Lajki zostawione? <laughs> Trzymajcie się, cześć.